Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować trzy najlepsze według mnie teksturpaki do Bedwars oraz do innych trybów P V P, yy, lecz o małej rozdzielczości. Jeszcze przed tym chciałbym wam yy, powiedzieć, że bardzo się staram z tworzeniem filmam, filmów i chciałbym, abyście, prosiłbym, abyście zostawili yy, pozytywną opinię, a więc jakąś łapkę w górę, czyli komentarz, proszę. Yy, A w komentarzu możecie napisać pomysły na film, a więc ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. A więc pierwszym teksturpakiem jest teksturpak Prism szesnaście X od y, Loshiego, tak się nazywa y, twórca tego teksturpaka. Więc pierwsze co chciałbym pokazać, to są rudy. Rudy wyglądają w taki sposób. Tam jest pochodnia, ale to taki szczegół. Y, tak wygląda skrzynka. Tutaj jest wełna, bardzo ładna według mnie. Tak wygląda koby, oczywiście tutaj macie. Tak wyglądają liście. Nether wygląda w taki sposób. Według mnie bardzo ładny. Teraz partikle. Takie dosyć basic. Teraz niebo. Tak wygląda nocne. Tak wygląda dzienne. Bardzo ładne, myślę, że warte uwagi. I teraz tak, takie itemki podstawowe. To tak wyglądają perełka, zapalniczka, wiadro wody, lawy. Yy, aha, tam było jeszcze złoto, no ale to złoto wygląda w taki sposób, czekajcie. A w taki sposób. Mieczyki wyglądają w taki sposób, tak wygląda y, drewniany, tak wygląda złoty, tak wygląda kamienny, tak wygląda żelazny, tak diamentowy. Jest w takim kolorze yy, brzoskwiniowym japońskim, ponieważ cały teksturpak jest w takim stylu. Wędka jest też taka jak miecz diamentowy. Łuk nie ma zbytnio y, jakiejś zmiany poza kolorem. Ym, no i teraz co dalej? Tak wygląda jedzonko. Tak wyglądają toolsy. Tak wygląda enchanting. No chyba nikogo nie zdziwię. Lawa, woda. Mm, co tutaj jeszcze można? No i chyba to tyle. Nie ma chyba nic więcej. A więc przechodzimy do następnego teksturpaka. Więc następnym teksturpakiem jest teksturpak Elomordo. Chyba nikogo tym nie zdziwię. Tak wyglądają rudy.
Tak wygląda wełna z takim piorunem. Dywan podobnie. Tak wyglądają liście. Są spikselowane, ale dlatego, że ten teksturpak ma yy, bardzo dobrego F P S boosta. Tak wyglądają rzeczy. Tak złoto, żelazo i diamenty. Nie są za bardzo zmienione. Tak mieczyki bardzo mi się podobają. Drewniany, złoty, kamienny, żelazny, diamentowy. Wędka nie jest zmieniona prawie. Ym, tutaj chcę wam pokazać łuk. No to wam nie pokażę. Dobra. Tak wygląda łuk. Myślę, że nawet ładny. Dobra. Yy, tak wygląda jedzenie. Gapy są bardzo ładne, yy, szczególnie na, szczególnie na trybie, jeżeli włączycie sobie na Federze właśnie opcję z takim, z takim enchantowanym yy, podświetleniem, bardzo ładnie to wygląda. Toolsy, no to też są nawet ładne. Mam fajne i ogólnie G U I jest takie bardzo fajne, przeźroczyste, ściemnione lekko. Lawa, no to taka trochę basic, ale fajna. Teraz tak, Nether. Nether wygląda w taki sposób, dla mnie bardzo ciekawie. Sky, niebo. Tak wygląda, tak, tak wygląda nocne. Też naprawdę ładne, tylko Void mógłby być lekko zmieniony. Ale tak to jest ciekawie. Yy, co tutaj jeszcze? Aha, rudy to chyba pokazywałem już, nieważne. No i to tyle. Przechodzimy do następnego teksturpaka. Następny teksturpak jest od XFuse'ego. Mm, szczerze, bardzo polecam go do nauki Godbridge'a lub po prostu do Godbridge'a. Tak wygląda wełna. Według mnie mogłaby być lekko zmieniona, ale to zależy od gustu. Rudy w taki sposób wyglądają. Dywan, no to nie zdziwię nikogo. Stone Cobble lekko zmieniony. Liście chyba nawet nie zmienione. Woda jest zmieniona. Taka, no taka dosyć ładna. Nether wygląda, też nie jest jakoś bardzo zmieniony. Sky, no to to jest nie, nie nocne niebo. Yy, zaraz wam pokażę dzienne. Ok, tak wygląda dzienne. Też naprawdę świetne. Bardzo fajne, jasne. Kontrastowe takie. Ym, tak wyglądają itemki. Perełka mi się bardzo podoba. Tak wygląda złoto, żelazo i diamenty. Tak wyglądają mieczki.
Naprawdę fajne. Yy, Czekajcie, tylko sobie zmienię. No, łuk nie jest jakoś zmieniony. Potki też nie są jakoś zmienione. Okej. Okay. G U I też nie jest zmienione, co mi się bardzo nie podoba. Chociaż nie wiem, czy to nie jest po prostu na survivalu zmienione. Jest, dobra, jednak nic. Serduszka są takie, no, podobne do hardcora. Particles. No nie są chyba nawet zmienione. Niebo, no to już pokazywałem. Yy, czy coś jeszcze? Aha, toolsy. Chyba nie pokazywałem. Toolsy wyglądają w następujący sposób. Yy, lawa oraz woda. No ta lawa trochę nie mi, ale no to ten zależy od gustu. No i to chyba tyle, no. Aha, jeszcze zbroję, bo zapomniałem przy tamtym, mm, przy tamtym teksturpaku podać. Zaraz wam podam. Tak wyglądają zbroje. Ok. I teraz wam pokażę przy tym teksturpaku drugim od Elemordo. Dobra. I tak wygląda zbroja przy Elemordo. Bardzo ładna. Szczególnie ta diamentowa jest taka kontrastowa, fajna. No i to chyba tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. To chyba mm, tak, to tyle. Trzymajcie się. Cześć.